Ania!
No?
Ktoś kradnie wszystkie muffinki z cukierni w mieście.
Że co?
W mieście już nie ma żadnych muffinek.
Łukasz, przecież musimy coś z tym zrobić.
Ja się tym zajmę.
Ej, czekaj!
Nadchodzi pomoc, nie lękaj się, muffina, nikt ci już nie ukradnie.
Łukasz, coś ty na siebie założył.
Jaki Łukasz? Ja jestem czarny kot, znaczy kitek.
Yy, ta, jasne, nie rób sobie ze mnie żartów, proszę cię, w tak poważnej sytuacji.
Ania, mam super pomysł.
Ej, czekaj. Skoro ty jesteś tu, to kto to jest?
No przecież mówiłem ci, że jestem czarny kitek. O, fajna stylówka. Dzięki.
To wiecie co? Wy sobie tutaj pogadajcie, a ja się zajmę ratowaniem muffinek. Hej, słodziaki! A dzisiaj z Biedronką i czarnym kotem i czarnym kitkiem uratujemy wszystkie muffinki w mieście. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, niech teraz koniecznie nadrobi. Na tym odcinku otworzymy sobie przepiękne, przeurocze lalki z Miraculum, czyli z Biedronki i czarnego kota. Dajcie mi koniecznie znać, czy oglądacie ten serial, co o nim uważacie i czy macie którąś z tych lalek. Ja jestem ogromną, ogromną fanką właśnie tego serialu. Po prostu kocham go oglądać. Kitek jakoś w sumie go ze mną nie ogląda.
Ale co ty mówisz? Oglądałem kilka odcinków.
No dobrze, ale beze mnie.
Miraculum!
A do tego wszystkiego mamy jeszcze pokój Marinette, który również dzisiaj otworzymy. Zobaczymy, jak będzie pasował do naszej kolekcji.
To jest pytanie przewodne dzisiejszego dnia. Czy biedronka nie ma ogonka?
Mega się cieszę, że trafiły właśnie w moje ręce. Marinette jest to moja ulubiona postać, ale wy mi koniecznie napiszcie, kto jest waszą ulubioną postacią właśnie z tego serialu. A my przechodzimy do rozpakowywania. Nasza kolekcja dwóch głównych bohaterów wygląda tak. Mamy tutaj Marinette, Biedronkę i czarnego kota. Szkoda, że jeszcze nie mamy Adriena, ale to pomijmy. Ta Marinette ma nawet strój, czyli jest jednocześnie i Marinette, i Biedronką. Także świetnie, to jest całe akcesoria. I zobaczcie tylko, bo ja tego nie widziałam. Ona ma tu kolczyki, a tutaj gdzieś były kolczyki Biedronki. A do tego mamy jeszcze tą Marinette. Ej, przyznaję się, ja chyba nie widziałam tego odcinka i nie do końca wiem, o co chodzi. Jeśli wiecie, co to za strój naszej Marinette i co to była za sytuacja, albo co to za konkretny odcinek, to koniecznie mi napiszcie. A pozostałe to ich znajomi w wersji superbohaterów. Mamy tutaj Bunny X, Rudą Kicie, nie, Rudą Kitę i Królową Pszczół, czyli naszą Chloe. Zobaczcie tylko na ich czadowe ubrania.
Jak mam być szczery, to jej nie znam. Jej nie znam.
Eee.
Tą znam. A nie, to była ta?
Przyjaciółka Marinette, przyjaciółka.
Koleżanka jej. Ale to ona miała tego swojego?
No też dostała swojego Miraculum.
Bo ja widziałem tak szczerze z pięć sześć odcinków.
Zobacz, tutaj są oni. Nie zauważyłam ich. To jest Miraculum? Tak, i ona też ma swojego i tu pszczołę też ma.
Ona ma dzwoneczek? Tak jak czarny kot.
Dobra, to co, otwieramy! Ale czekaj!
Nie, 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 to ja ci pokażę coś mega. To jest cały dom.
Ojeju. To nie jest dom, to jest pokój i balkon Marinette. O matko, ma plakat Adriana. Tak, to na pewno pokój Marinette. O, hej katki. No to co, czekaj, od czego zaczniemy? Może zaczniemy od Marinette. No i nasza Marinette po odpakowaniu wygląda tak. Tutaj ma cały kostium i zobaczcie tylko, ma nawet maskę, a maskę można przykleić do jej twarzy.
Ma takie coś naklejki, więc super sprawa. To jest do Marinette. Tutaj mamy cały kostium, w którą zaraz ją przebierzemy. Tikki, tutaj jest nawet to jojo jej, buty, no i oczywiście najważniejsze. Tikki, kropkuj! Czyli kolczyki. A na sobie ma też czarne kolczyki w kropki. Taki strój jak zawsze w serialu. No i do tego ma jeszcze piękną torebeczkę. Jest ślicznie, ale teraz ją przebieramy w to. A więc teraz przyklejamy maskę dla naszej Marinette. Chyba w drugą stronę, w tą, dobra. I nasza Marinette jest już biedronką. A nie, czekaj, czekaj, jeszcze nie jest, bo kolczyków jej nie zmieniłam. To w takim razie wyjmujemy te i zmieniamy jej na...
No jak ty to kropkujesz, no?
Tikki, kropkuj! O, i pięknie.
I wszystko?
Jest nice.
Ej, a to działa? To jojo?
Co? Zobacz.
Działa.
Dawaj jej do ręki.
To jest ten i ona tym bije, czy co?
No, coś w tym stylu.
W sensie pomaga, obrania, broni się.
Obrania ludzi. Broni ludzi. No i nasza Marinette jest już gotowa, przepraszam, nasza biedronka jest już gotowa, żeby pomóc wszystkim i ocalić cały, w sumie Paryż? Chyba w Paryżu mieszka.
Nie możesz mówić, że to z Marinette, bo jeszcze czarny kot usłyszy.
No tak, racja. A Tikki jest przeurocza. No kitek! To jest czarny kitek!
Teraz ja rozpakuję to! Czarnego kota.
Czarny kitek rozpakowuje czarnego kota.
Jakoś tak się chyba go.
Tutaj mamy naszego czarnego kota. Zobaczcie tylko, jakie czadowe ma buty. I nawet ogon w formie paska. Nie no, to jest naprawdę genialne. Tu ma swoją laskę, tu ma swoją drugą laskę. Nie no, żartuję.
<laughs>
I o matko, ale mi wypadło, jak on się nazywał?
To był kot.
Jeśli się nie mylę, to się nazywa... Znaczy to on się nazywał Plagg, ale jeśli się mylę, to mi napiszcie koniecznie. No i powiem wam, że wygląda czadowo, a razem stanowią świetny zespół.
Szkoda, że nie parę.
No dobra, no to już, Marinette, dawaj.
Czy oni są razem?
No jeszcze nie, no właśnie na tym polega cały serial, że nie.
Ja nie wiem, widziałem tylko pięć odcinków. Ocalę wszystkie muffinki w tym mieście.
I nasza Chloe, <gasps> znaczy się, przepraszam, nasza królowa pszczół prezentuje się tak, no jak zawsze w sumie ona wygląda bosko, bo naprawdę ma zawsze super stylówki, świetne włosy, ło, jaka sprężyna!
Mi ona się kojarzy z taką dziewczyną, co one się kłóciły razem z Marinette.
Tak, ona akurat, tak, ona akurat za bardzo się nie lubiła z Marinette.
To jest ta sama? Jak oglądałem, to ona nie miała miraculum.
No wiem, ale później dostała, żeby pomóc. To jest chyba coś a la spinka w formie um, ula?
Możliwe.
Pszczółki? Coś takiego. Tutaj mamy kolejny miraculum, kolejnego słodziaka. Naprawdę wygląda uroczo. A nasza Chloe? Nie no, jest boska. Naprawdę. I powiem wam, że te lalki mają tak giętkie nogi, ręce, że one naprawdę mogą bronić świat i obronić wszystkie muffinki, bo są tak elastyczne, że będą robić świetne fikołki.
Obronię świat, ale najpierw poprawię sobie włosy.
Be strong, be brave, be miraculous.
Nice.
Kolejną jest ona, ale totalnie nie pamiętam, jak ona się nazywa, więc koniecznie mi napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, jak nazywa się nasz królik, ale wygląda bosko.
Królik to Bunny.
No tak, Bunny X. <laughs> Nawet taki słodki pompojo i kot dzwoneczek. Ale dobra, skoro nie wiemy zbytnio, jak ona się nazywa, to może przejdźmy do przyjaciółki Marinette, czyli do Alia, znaczy się Ruda Kita. Zobaczcie tylko, jakie to jest fantastyczne. Czy to był wisiorek? Bo ja w sumie nie pamiętam, ale to chyba był wisiorek.
Ją akurat poznałem.
Poznałeś ją osobiście?
Znaczy nie poznałem, w sensie widziałem ją w serialu, ale ona wtedy też nie miała tego miraculum.
No też nie, ona dopiero później była zawołana jakby do pomocy, ale jest śliczna, ona też ma taki piękny kok, znaczy kok, kucyk, wielki lok na kucyku.
To jest Kita.
No Kita, Ruda Kita, fantastycznie. Dobra, a teraz lecimy do...
Najważniejszego.
Tak.
Czyli... Alania, spójrz, to trzeba jeszcze złożyć.
O, Kitek, ty jesteś tym fenomenalny, poskładasz to, co nie?
Czemu znowu ja?
No dajesz! I złożone cudeńko, złożone przez Kitka, prezentuje się tak! Zobaczcie, jakie to jest fenomenalne!
Nie ma za co.
No dziękuję, Kitek. Zobaczcie, to jest piękny pokój Marinette. Nawet mamy tutaj naszą Alię na ekranie, czyli pewnie rozmawiała z naszą Biedronką, która niestety już jest w akcji. Pięknie poukładałam tutaj wszystko łącznie z jej budzikami. Nawet ma dywan tutaj, łóżeczko. Natomiast ja wam pokażę coś mega, mega fajnego. Mianowicie, wybacz mi, Biedronko, tutaj może się szybko transportować na dół. Tadam! Jest cała klapka, co prawda nie wiem, jak ona na to wejdzie. Udajmy, że to będzie jakaś linka albo jakieś te takie... A, to chyba w filmie była taka drabinka. No więc udajmy, że to jest tutaj, nawet ma lusterko. I tam siedzi Tikki. A tutaj czarny kot, który w akcji zatrzymał się właśnie na balkonie naszej Marinette. Cute. Ej, ja jestem tym zachwycona, to wygląda serio świetnie. Co prawda nie mam teraz Marinette, tylko mam Biedronkę, ale nasza Biedronka po akcji właśnie czeka, aż zmieni się z powrotem i pójdzie sobie już spać, bo jest mega zmęczona ratowaniem świata. Pamiętajcie o subskrypcji!
Z dzwoneczkiem, pa wszystkim!
Mam nadzieję, że nasza piękna kolekcja Miraculum Wam się podobała. Koniecznie mi napiszcie, która z tych lalek podobała Wam się najbardziej. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!